Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jesteśmy na YouTube'owej Wyżynie, ze mną jest Zyziu M C, przywitaj się.
Siemanko, jestem asesynem.
Dokładnie i teraz będziemy, właśnie będziemy grać w grę. E, e, o nazwie YouTube'owa Wyżyna, a ogólnie to Minecrafta. Jak nie wie kto, e, jak ktoś nie wie, co to jest Minecraft, to jest gra. Dobra, anyways. I przed chwilą byliśmy w kopalni, e, zebrałem...
Dalej jestem.
Y, o, y, coś dalej jest, a ja sobie skopałem pięć diaksów. Nie, cztery.
Przy czym jednego mi dasz.
Mhm, no i tak. <clears throat> Wykopałem obsydian. I zrobimy sobie dziś pokój, pokój do obsydianu. Boże, nie do obsydianu, tylko do tego.
What?
Mm.
Spoko, Edek, jesteśmy ziomami. Edek, jesteśmy ziomami. Nie, kurwa, jeszcze nie zrobiłem. Do...
Ach, Minecraft to, to się czepia.
Wkurwia mnie już.
<clears throat> Dobra, mm, anyways.
To zrobisz cenzurę.
No może, jak mi się będzie chciało.
Czy nie zrobisz? Dobra.
E, dobra, anyways. Ym, y, będziemy dzisiaj robić pokój. No i po prostu cave, ja nie mogę. Ale my teraz...
Oh, jeez.
Um, masz węgiel?
Nie. Ej, ale powiedzieć coś, powiedzieć ci coś? Znaczy w sumie widzom.
Aha.
Taką historyjkę, żeby nie było nudno. To jadę, jadę sobie ten, co ja miałem powiedzieć? Wait, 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 wait. Nie tak, siedzę sobie na przystanku, czekam sobie, patrzę na telefonie, nie mam żadnej fajnej muzyczki. Już wszystko przesłuchałem, no to dzwonię do siostry, do siostry yy, i, i ten, a, a ona jest zajęta i jak jest zajęta, to jest ta muzyczka. I sobie puściłem na fulla i na przystanku sobie słuchałem tej muzyczki i wszyscy się na mnie patrzyli jak na debila.
Świetnie.
Tak, to chciałem powiedzieć. Musiałem to komuś powiedzieć. Miałem taką potrzebę. O. A wiesz, że lubi się to przepyszne misie?
Aha.
Bo mój telewizor to wie.
Ej, czekaj, jak się wychodziło ze spectate'u?
Ej, wyślij mi... Aha, dobra. Ale mogłeś mi wysłać przez wiadomość, ale okej.
A kogo spektatowałeś?
Okay.
Mnie czy jego?
To tu sam, ciebie nie można.
Zapomniałem, że jestem operatorem mm, ryry.
No dobra. Ej, weź chodź tutaj i daj mi węgiel.
A skąd ci mam wytrzasnąć węgiel?
No, z ekwipunku.
Mam go za mało, żeby ci go dać.
<clears throat> To może wykop. To będzie dobry pomysł.
No to musisz poczekać chwilę.
Okej. Albo wiecie co, nie będziemy tutaj.
Trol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 o.
Czekaj, źle zrobiłem.
Coś źle zrobiłeś, ziomku?
Portal.
O, fuck! Diaksy! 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 Diaksy, diaksy, diaksy! Mam dwa diamenty. Wszyscy z siecie, bo mam dwa diamenty i wpadłem tutaj przypadkowo.
Aha, świetnie.
Fuck jest, fuck jest, fuck jest. Mam diamenty, mam dwa diamenty i mam z, z, z węgiel.
Aha, no to fajnie. Wszyscy się cieszą.
Znaczy, już nie wykopię sobie diamentów, bo skończył mi się kilof. Jakbym tu jeszcze znalazł diamenty, to się do mnie tepniesz i wykopiesz. Chyba że sobie wpiszę komendę. Kit, kit tools.
Ale wiesz... My gramy uczciwie.
Wiem.
Tylko pomidorek jest zły i trolluje.
Wiem.
Ej, czekaj, bo chyba... Ej, jak ty...
Misiaczki.
O kurde, ała! Ej, jak się robiło ten?
Misiaczki. Jak to się robi?
Czekajcie, to było...
Złoto, no nie mam jak wykopać złota. A. Lapis lazuli. Trzy creepery.
Aha.
Jej, jej. Spierdalam. Spierdalać, spierdalać, spierdalać.
Hmm.
Czekajcie. Czekajcie chwileczkę, proszę.
Boli mnie brzuch, nie wiem, czy wiecie, to jest dramatyczna sytuacja. Dokładnie wątroba mnie boli, więc wiecie, naprawdę. Jestem chory. Nie powinienem już iść, nigdy iść do szkoły. <sighs> Jest, dobrze jest teraz. Ehm, proszę Państwa, w tym odcinku odpalimy se, proszę Państwa, tutaj zakończymy odcinek. Miło, miło było Was spotkać. Zyzio też się zresztą z Wami żegna. Ja się z Wami żegnam. Patrzajcie. Jak widzicie, zmieniłem tutaj trochę mm, magazyn, bo zmieniłem podłogę. I zrobiłem sobie tam potatoes. Mam potatoesy. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Kurde. Um, zresztą znać się pożegna Zyzia. Um, wiem, że wiem, że długo nie było tego odcinka. Przepraszam. Już minutę chyba nie było. A, dobra, nieważne, już nie rozmawiajmy o tej minucie cholernej. Czemu są takie szumy u Zyzia? Ja was pytam. Co to ma być? Co to ma być za mikro, co? To są wielkie szumy, panie. Co to jest? Unsub teraz i koniec. No właśnie. I takim miłym akcentem zakończymy odcinek, wchodząc do tego portalu. Jak ja tutaj nie zostanę jakiegoś pigmena, to ja się zabiję. O, żeż mordę! Łaziesz mordę. Kurde. Ała! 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 Nie! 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 Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy stąd. Jesus. Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się.